Maciej Lepiato, Mateusz Michalski, dwaj sportowcy niepełnosprawni, ale to tylko słowa, ponieważ to, co przed chwilą widzieliśmy, pokazuje, że są to znakomici zawodnicy, znakomici lekkoatleci, jeden sprinter, drugi skoczek wzwyż, w ogóle nie ma tam śladu jakichś kłopotów zdrowotnych, ponadto widać w nich siłę, widać w nich chęć walki, chęć rywalizacji. Jeden rekord świata, drugi rekord świata, jeden mistrzem olimpijskim, ten drugi mistrzem Europy, ale mistrzem olimpijskim już był, a zatem mamy się czym pochwalić naprawdę i takie spotkanie, jak Państwo dzisiaj tutaj mają, służy na pewno poszerzeniu wiedzy o Igrzyskach Paralimpijskich, o sporcie niepełnosprawnym, który jest po prostu sportem prawdziwym od początku do końca i serdecznie gratuluję, popieram organizatorów tej akcji.